W imieniu Towarzystwa Wędkarskiego Kościelec, Stowarzyszenia Chrzanów Miasto dla Mieszkańców oraz Urzędu Miejskiego w Chrzanowie chciałam gorąco zaprosić dzieci i młodzież do wzięcia udziału w konkursie plastycznym.
Konkurs plastyczny jest kolejnym elementem pikniku z inicjatywą. To pierwsze organizowane wspólnie z mieszkańcami przedsięwzięcie w ramach inicjatywy lokalnej, która obok funkcjonującego już z powodzeniem w gminie Chrzanów budżetu obywatelskiego jest przykładem partycypacji obywatelskiej. Mamy nadzieję, że to działanie zachęci mieszkańców do zapoznania się z nowym w gminie Chrzanów narzędziem i składaniem wniosków w ramach inicjatywy lokalnej. Zapraszam więc do sięgnięcia po informacje na stronę Urzędu Miejskiego w Chrzanowie.
Celem konkursu jest promocja budżetu obywatelskiego, a waszym zadaniem jest stworzenie waszej wizji tego, czego brakuje. Czy to plac zabaw, czy małpi gaj, a może kort tenisowy. Wasze prace plastyczne mogą być zrobione płaskie, czyli malowane, rysowane, bądź przestrzenne, a nawet stworzone na komputerze. Więcej szczegółów zobaczycie na plakacie. Dla zwycięzcy przewidziane są oczywiście nagrody rzeczowe, które są ufundowane w ramach pikniku z inicjatywą, którego konkurs jest częścią. A zwycięska praca zostanie opisana i złożona jako projekt do przyszłorocznego budżetu obywatelskiego. Zapraszamy!